Serdecznie witam na dzisiejszej konferencji prasowej prezydent miasta Anna Mieczkowska, przewodniczący Rady Miasta pan Bogdan Błaszczyk, radni Rady Miasta Kołobrzeg, pan prezes Komunikacji Miejskiej pan Michał Jaczyński. Pani prezydent, bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Miło mi jest wszystkich państwa powitać w nowym roku i raz jeszcze chciałabym życzyć nam wszystkim, aby ten rok był rokiem szczególnym, rokiem wypełnionym radosnymi, dobrymi nowinami. I taką nowiną chcielibyśmy dzisiaj podzielić się z mieszkańcami naszego miasta, bo nie bez powodu zaprosiliśmy na dzisiejszą konferencję wszystkich państwa do siedziby naszej spółki Komunikacji Miejskiej, bo rzecz będzie dotyczyła właśnie komunikacji miejskiej. Szanowni Państwo, miło mi jest poinformować, że z dniem pierwszego czerwca e, mieszkańcy naszego miasta, kołobrzeżanie, którzy posiadają kołobrzeską kartę mieszkańca, będą mogli skorzystać bezpłatnie z komunikacji miejskiej. Dodatkowym atutem tego pomysłu jest fakt, że nie trzeba będzie już kupować biletu elektronicznego. W miejsce tego biletu elektronicznego będzie karta mieszkańca. W tej chwili trwają prace nad zintegrowaniem systemów, czyli wsiadając do autobusu, nie bilet elektroniczny od pierwszego czerwca, tylko karta mieszkańca umożliwi nam skorzystanie z bezpłatnego przejazdu. Pomysł tej bezpłatnej komunikacji dla naszych mieszkańców jest pomysłem głęboko przemyślanym. Udało mi się razem z radnymi przekonać większość w Radzie Miasta. Przygotowujemy już uchwałę Rady Miasta. Przemyślany jest dlatego między innymi, że analizowaliśmy, jak kształtują się ilości kupowanych biletów, czy też ile osób korzysta z płatnej komunikacji. My wiemy, że zgodnie z uchwałą Rady Miasta w naszym mieście jest duża grupa kołobrzeżan, którzy już dzisiaj korzystają z nieodpłatnej komunikacji, bo są to dzieci do szóstego roku życia, bo są to uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych do dwudziestego drugiego roku życia, są to osoby z niepełnosprawnościami i ich opiekunowie, ale są to również osoby sześćdziesiąt plus. Od pierwszego czerwca obejmiemy również tym przywilejem pozostałych mieszkańców. Szanowni Państwo, to zintegrowanie systemów, czyli raz jeszcze karta elektroniczna zastąpiona zostanie kołobrzeską kartą mieszkańca, na pewno ułatwi i mam taką nadzieję, że zachęci mieszkańców do korzystania właśnie z komunikacji miejskiej. Tym samym będzie to duży krok do zmniejszenia ruchu na ulicach naszego miasta. Mamy też przeanalizowaną sytuację finansową spółki i oszacowaliśmy, że ta zmiana, którą wprowadzamy z dniem pierwszego czerwca, będzie nas kosztowała milion złotych. I patrząc na to, jak, jak mieszkańcy, ilość mieszkańców, którzy korzystała z tej bezpłatnej już komunikacji, widzimy, że osiemdziesiąt procent płatnych przejazdów odbywało się w sezonie letnim, co oznacza, że to głównie turyści kupowali bilety i oni te bilety będą musieli kupić nadal, bo jest to wielki przywilej, który my jako samorząd miasta kierujemy do mieszkańców naszego miasta, którzy posiadają kołobrzeską kartę mieszkańca. Panie Przewodniczący.
Kiedyś generał jezuitów mnie uczył, że jak masz coś ważnego do powiedzenia, to przeczytaj. Szanowni Państwo, Pani Prezydent, początek roku to dobry czas na ogłaszanie nowej, no, dobrej nowiny. Bezpłatna komunikacja dla wszystkich mieszkańców Kołobrzegu to od dawna postulowany i cząstkowo wdrażany projekt. Osobiście zaliczam się do jego propagatorów i zwolenników. Od dziś kojarzył się będzie z naszą kadencją i prezydenturą pani prezydent Mieczkowskiej. To ogromne wzbogacenie naszego sztandarowego projektu Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca. To w końcu bar- najbardziej prospołeczny sposób redystrybucji miejskiego budżetu. Ale obok charakteru społecznego, socjalnego ma on również poważny walor programu ochrony środowiska oraz walor ekonomiczny. Przekonało się już o tym wiele aglomeracji miejskich w kraju i na świecie. Program doskonale wpisuje się w realizację polityki budowy parkingów i szerszej, szerzej w politykę transportową miasta. Z ogromną satysfakcją wpiszę stosowną uchwałę w program posiedzenia najbliższej Rady, sesji Rady Miasta. Wyrażam nadzieję, że uchwała wprowadzająca bezpłatną komunikację miejską dla wszystkich mieszkańców Kołobrzegu zostanie poparta nie tylko przez nasze kluby, ale spotka się z poparciem zdecydowanej większości radnych. W imieniu, w ich imieniu dziękuję pani prezydent za tę inicjatywę. Dziękuję bardzo.
Pan prezes?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, dla nas ten projekt uchwały jest jednym z elementów, który chcemy wprowadzać w Kołobrzegu w celu jak najefektywniejszego zarządzania ruchem. Tak jak Pani Prezydent wspomniała, jak wspomniał Pan Przewodniczący, darmowa komunikacja miejska ma zachęcić do tego, aby ruch kołowy, ruch pojazdów indywidualnych był w Kołobrzegu jak najmniejszy. Oczywiście, jak wspomniałem, to jest jeden z elementów. Innymi elementami będą oczywiście, to jest to, na czym my pracujemy, tworzenie linii komunikacyjnych, które będą obsługiwać centrum miasta, będą obsługiwać strefę uzdrowiskową zbudowanymi parkingami, zbudowanymi, projektowanymi parkingami park and ride. Także my robimy wszystko, żeby ta oferta przewozowa w, w Kołobrzegu była na tyle rozwinięta, żeby ten samochód był tylko ostatecznością. Wiemy doskonale wszyscy, jaki mamy problem, w, głównie w okresie sezonowym z, z ruchem kołowym w Kołobrzegu. Tego typu działania, jak darmowa komunikacja, jak dodatkowe linie autobusowe mają na celu to, aby ten ruch był jak najmniejszy. Oczywiście wiemy, że całkowicie pewnie tego problemu nie wyeliminujemy, ale my jako spółka musimy dać to narzędzie, tą alternatywę dla turystów, dla mieszkańców, aby w Kołobrzegu w okresie sezonowym nie trzeba było korzystać z, z ruchu kołowego i z indywidualnego, i mam nadzieję, że, że tego typu działania nam, nam w tym pomogą. Dziękuję bardzo.
Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Jak rozumiem, bilet elektroniczny straci ważność. I pytanie od strony technicznej, jak to będzie wyglądało, bo bilet elektroniczny musimy przyłożyć do kasownika. Czy karta mieszkańca jest przystosowana do tego, czy po prostu trzeba ją będzie posiadać tylko wyłącznie i na wezwanie kont- kontrolera pokazać?
Bilet elektroniczny nie przestanie funkcjonować jako taki, bo dla, dla będzie funkcjonować. Bilet elektroniczny jest pewną formą, powiedzmy, skarbo-, skarbonki, portmonetki, która również używana jest przez osoby, które normalnie kupują bilety. Także ona, ona zostanie normalnie w użytku. Natomiast jeżeli chodzi o y, drugą część pytania, jak najbardziej karta elektroniczna w tej chwili po to y, konfigurujemy nasze systemy, e, żeby karta, y, mi-, karta mieszkańca funkcjonowała w ten sam sposób, czyli przychodząc, wchodząc do autobusu, przykładamy kartę mieszkańca, e, kasownik odnotowuje nam, y, nam ten fakt i, i możemy z komunikacji korzystać.
Trzeba będzie tą kartę mieszkańca, którą posiadamy, wymieniać, czy nie?
Nie, e, nie.
Nie. Nie.
System będzie zintegrowany do tego, że te osoby, które już posiadają kartę mieszkańca, e, będą mogły w ten sposób korzystać.
Jeżeli będzie darmowa komunikacja, to efekt może być taki, że będzie większa liczba pasażerów. Czy spółka jest przygotowana ewentualnie na zwiększenie liczby kursów albo zakup nowych autobusów?
Na to liczymy, że będzie.
To jest głównym celem tego projektu, aby te, e, liczba tych osób w autobusach się zwiększyła. Im więcej osób w autobusach, tym mniej, e, samochodów na naszych, na naszych ulicach. Jak najbardziej, no my też do tego dążymy, czekamy na, na pieniądze, e, e, głównie oczywiście europejskie, żeby otworzyły się programy, które pozwolą nam na zakup autobusów. Chcemy ten tabor zwiększyć, chcemy tę liczbę pojazdów na naszych autobusach zwiększyć, e, bo jak powiedziałem w, wcześniej, no, chcemy doprowadzić do sytuacji, kiedy w okresie sezonu ta nasza sieć komunikacyjna będzie różnić się od tego, co jest poza sezonem. Musimy, musimy, tak jak powiedziałem wcześniej, zintegrować, zeskomunikować z sobą te obszary, które pomogą mieszkańcom, turystom w tym, aby dostawać się autobusem do, do tych miejsc, które chcą.
Panie prezesie, a jeśli można, wiadomo, ile osób miesięcznie tak plus minus korzysta z tej komunikacji miejskiej?
Rocznie wiemy, mamy policzone.
Tak, nie da się powiedzieć miesięcznie, dlatego że nasze miasto jest takim specyficznym miastem, że ten okres sezonu jest dla nas kluczowy. Jak pani prezydent wspomniała, wszystkich biletów płatnych w całym roku to jest okres e, praktycznie, e, głównie to jest okres sezonu i osiemdziesiąt procent tych wszystkich płatnych to są, to są turyści, więc to są te trzy miesiące, gdzie naprawdę tych e, sprzedaży mamy najwięcej. E, tak jak mówię, no my rocznie e, przewozimy około dwa i pół miliona osób. Także to, to naprawdę jest bardzo duża liczba jak na, nasz, na nasze miasto. I jak mówię, osiemdziesiąt procent tej liczby to jest, to jest tylko te trzy miesiące sezonu.
Dziękuję bardzo. Panie prezydent, ja mam jeszcze jedno takie też może techniczne. Tych kart mieszkańca ile w tym momencie już mamy?
Ponad dwadzieścia dwa tysiące. Jest to niewątpliwie nas najwie-, nasz największy sukces, sukces tej kadencji. Aż tyle, tylu kołobrzeżan zdecydowało się posiadać takie karty. No liczę na to, że teraz, kiedy otworzy się jeszcze nowe okienko, nowy bonus w postaci tej mm, bezpłatnej komunikacji, że kolejni mieszkańcy będą chcieli wyrabiać te karty. Jesteśmy na to przygotowani. Oczywiście to gorąco zachęcamy, bo tych benefitów jest naprawdę dużo, poza tym, który pojawi się pierwszego czerwca.
To jeśli jeszcze można, mówimy o komunikacji miejskiej, natomiast w Kołobrzegu powstają dwa nowe przystanki kolejowe, jak pani prezydent Te właśnie inwestycje, bo to też
Powstają. To nie są inwestycje, które prowadzi miasto, tylko prowadzi P K P.
wiadomo, P K P, ale na terenie miasta.
I, i, i no na pewno ułatwi to również skomunikowanie, szczególnie mieszkańców dzielnicy Radzikowo, bo tamten przystanek w dzielnicy Radzikowo spowoduje, że nie będziemy już musieli jechać do centrum i parkować auta gdzieś tu przy dworcu. Więc na pewno też jest to jeden z elementów takiej transformacji komunikacyjnej w mieście. Budowane przez nas parkingi, a powstanie ich kilka w najbliższym czasie, bo budujemy parking, duży parking wielopoziomowy przy ulicy Kamiennej. Za chwilę rozpocznie się budowa parkingu dużego, też wielopoziomowego przy ulicy Portowej. E, Przygotowując projekt nowej bazy komunikacji miejskiej, również tam zaprojektowaliśmy, czy też projektujemy parking i będzie to parking, który spowoduje, mam taką nadzieję, że ci, którzy wjeżdżają do miasta, będą zjeżdżali z S sześć, po prostu tam zostawią auto i przesiądą się na autobus komunikacji miejskiej. No i trzecie miejsce, które, czwarte, przepraszam, miejsce, które rozważamy i na to miejsce, na ten parking są pieniądze w Z I T-cie, naszym Kokobi. To jest parking przy ulicy Fredry, będziemy go projektowali i tam mamy już też pomysł na to, skąd pieniądze moglibyśmy pozyskać. Na ten parking przy ulicy szóstej Dywizji również mamy pieniądze ze środków zewnętrznych, parking przy ulicy Kamiennej z Polskiego Ładu i parking przy ulicy Portowej. Jest to parking, który jest budowany w partnerstwie prywatno-publicznym, więc w najbliższym czasie powstanie naprawdę wiele miejsc postojowych. Tak je układamy na mapie naszego miasta, żeby można było łatwo przesiąść się z auta właśnie na komunikację miejską. Również planujemy zakupić autobusy zeroemisyjne ze środków zewnętrznych, z naszego Z I T-u. Mamy tam już pomysł na to, w której osi te pieniądze się znajdują, więc kilkanaście autobusów będzie też zakupionych i to, to będzie też odpowiedź na pytanie, które padło dzisiaj, jak zamierzamy zwiększyć, zwiększyć ilość taboru poprzez właśnie wymianę taboru na zeroemisyjny. Transport w Kołobrzegu musi być ekologiczny, ale również patrzymy na finanse i nam się to po prostu opłaca i ze względów ekologicznych, i ze względów ekonomicznych. Dziękuję.
O milion złotych wzrośnie dopłata do komunikacji miejskiej z budżetu miasta, a całkowita dopłata ile wynosi?
Tak. Za rok dwa tysiące dwudziesty drugi dopłata wynosiła dziesięć milionów sześćset tysięcy, za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jedenaście milionów siedemset tysięcy. To są takie kwoty, my i tak dopłacamy do komunikacji miejskiej, bo tak jak powiedziałam, zgodnie z uchwałą Rady Miasta ilość osób, które korzystają z be-, z bezpłatnej komunikacji jest duża. I dane też pokazują, że skoro osiemdziesiąt procent płatnych przejazdów to jest sezon letni, czyli tu się nic nie zmieni, bo ci turyści, którzy do nas przyjeżdżają i będą chcieli skorzystać z sieci parkingów, które będziemy budowali, na przestrzeni dwóch do trzech lat powstanie naprawdę kilka tysięcy miejsc postojowych. Więc chcielibyśmy ten ruch z centrum miasta i z dzielnicy uzdrowiskowej wyprowadzić, czy też zdecydowanie go zmniejszyć.
Istnieje taka możliwość, że miasto przygotuje jakąś Ulgę dla turystów, bo z tego wynika, że w sezonie letnim głównie oni generują ruch.
Istnieje, istnieje. Takie są założenia parkingów Park and Ride. Zapłacą za parking i będą mogli skorzystać z komunikacji miejskiej. Taki mamy pomysł na parking przy ulicy szóstej Dywizji. Po to, żeby po prostu odciążyć nasze miasto od ruchu samochodowego i od spalin tym samym. Dbamy o środowisko.
Czy przy tym wszystkim y, jest jakiś pomysł na odnowienie albo zamontowanie nowych tablic informacyjnych do wjazdu?
Oczywiście również te środki będą, środki są już zabezpieczone, będziemy je również ze środków zewnętrznych. Dodatkowo pra-, em, mamy zaplanowane mm, zakupienie takiego systemu informacji, czyli będą tablice informujące, na których parkingach, której części miasta są jeszcze wolne mias-, e, miejsca postojowe. To również mamy już przygotowane, więc to jest cała rewolucja dotycząca, e, systemu komunikacyjnego w naszym mieście.
Jeśli nie ma więcej pytań.